W tym tygodniu chciałabym prosić Was o wsparcie naszego projektu, w którym chcemy kupić kozy dla naszych wykluczonych kobiet. W warunkach pustynnych bardzo trudno jest utrzymać krowy, które, które wymagają wiele opieki, zwłaszcza trawy, której tutaj nie ma. Dlaczego nie kury? Ponieważ Gabra nie znają tych, tych zwierząt. I o, w kulturze też wierzą, że kur się nie je, ptaków się nie je. Koza jest bardzo ważna dla nich, dla ich kultu-, kultury, jest częścią kultury. Wierzą, że Bóg podarował im kozę, żeby mogli przeżyć na pustyni. Koza nie wytrzy-, nie, em, wymaga żadnej opieki. Wychodzi rano, wraca wieczorem i, i nie muszą się o nią troszczyć, a za to potem mogą jeść mięso, a nawet w okresie deszczowym mają też mleko.